Wydarzenia po ostatnich wydarzeniach. Dwayne Cobra. Hmm. Wypolerowany. Kurczę. Teraz nareszcie mam w swoim jakąś lepszą furę. Dobra, widzowie, pojedźmy sobie do domciu. <clears throat> Tyle. I... Ty, co jest? Z tym es em es-a. Yy, to chyba ktoś do mnie... O, usunął! Ktoś pomylił es em esy. Co jest, widzowie? Napisał do mnie jakieś R. R. Kropka. Napisał, że spotkanie przy molo. Widzowie, jedźmy tam, bo kurczę, może coś zobaczymy. A ja witam was, widzowie, w kolejnym odcinku Street Gangsters. I to chyba tyle, jak na razie. O, o, co jest? Co jest? I co tam się dzieje? Co jest?
Proszę do mnie podejść. Niech pan tu zobaczy. Tutaj mamy wszystko na tego Dwayna Cobrę.
Co jest? Co jest?
Wszystko. Tutaj wszystkie zamachy jego spieprzył.
Co? Kto to jest?
No i tylko wystarczy to przesłać do F I B i wszystko będzie jak w domku.
Kto to jest?
Już wysyłam, przesyłam minuta.
To jest Rambo!
Cholera.
Rambo na nas.
Wysyłać.
Kurde, widzowie, co jest?
Ale no jak mówię, przeżyłem ten wybuch. Mhm.
Giń, Rambo. Weź dla mnie jak brat. Ale teraz już jesteś nikim. Co jest, widzowie? Nie wierzę w to. Rambo chciał na nas wykablować. Dobra. Jadę tam, wrócę. Jeszcze muszę sprzątnąć te zwłoki, zanim ktoś się dowie. Kurde, to trochę daleko. Dobra, muszę się śpieszyć, zanim ktoś coś zauważy. Pieprzony Rambo. Był dla mnie... Pieprzony Rambo był dla mnie jak brat. Jak rodzony brat. Ale mnie oszukał. Nie wybaczę mu tego. Gdzie to jest? Tutaj leży. Nie, tutaj leży drugi.
Dlaczego mnie oszukałeś? Byłeś dla mnie jak brat, ale to dzisiaj twój koniec. O! Nie chcę cię znać. Szybko uciekam stąd. Piękny to Los Santos. Może wróciłbym do starej akcji. Sam już nie wiem. Hmm. Kurde, dlaczego tak wszystko musiało się źle potoczyć? Mój najlepszy kolega Rambo zdradził mnie F I B. Niesłusznie go zamordowałem, ale po prostu byłem pod wpływem paniki, wiecie jak to jest. Może wrócę do starych znajomych. Siemano mordki, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja, Erdziol, i witam was w, ko- w drugim sezonie kolejnego odcinka Street Gangsters. Jest to jeden z dwóch finałów i w dzisiejszym odcinku pokażę wam właśnie, zobaczycie historię Dwayna. Minęło siedem lat od tamtego zdarzenia. No i co? Widzimy się już dalej. Dobra, muszę wstąpić na chwilę pod auto, bo kurczę, zostawiłem coś ważnego. Fajki zostawiłem, a tak mi się chce jarać. No, co jest? A moja głowa. Gdzie jestem? Co, co jest? Gdzie jestem? O, Iwan? Iwan, ty gnoju.
A kto inny? Co ci się stało? No ciekawe, co ci się stało.
Sam mnie ogłuszyłeś, gnoju.
Tak, coś ci pokażę.
Pożałujesz za to.
Pożałuję?
Tak, pożałujesz za wszystko.
Oj, oj, oj. Słyszałem o śmierci agenta F I B.
O. No.
Słyszałem.
A to nie twoja sprawa, nie powinieneś się mną przejmować.
Co, co, twoja sprawa?
A tobie co w oko?
Co? Aha, nic, nieważne, twój wujasek to mi zrobił. Zobacz, wszystko zostało przesłane. Mamy tutaj y, wszystkie twoje rzeczy, które zrobiłeś. O, o, o cholera.
I, i ci to Rambo niby wysłał? Co?
O matko boska.
Co niby? Mów dalej, bo... Mów, co się stało?
Muszę coś... Stój! O, ja pierdzielę. Słuchaj, Dwayne, ja wszystko rozumiem, ale o cholera, twój ojciec.
Co? Co? Co mój ojciec? Nie wiesz, kim był mój ojciec. Mój ojciec co?
Twój, twój ojciec to X! Jak to?
No, tak, X.
No sam zobacz!
Pokaż.
Sam zobacz!
Jak X? Co jest wpisane?
No, no, mamy tutaj powiązanego ciebie, Xa i Reapera.
Co?
No bo Reaper to twój wuj.
Nie. Nie, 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 to nie jest prawda.
No, to jest, prawda.
To nie jest prawda.
Tyle.
To nie jest prawda.
O, Dwayne, uspokój się.
To nie jest prawda. Nie, nie.
Stój!
Nie. Nie, tu uciekł.
Jeszcze auto.
Kurde. Nie goń mnie, zostaw mnie. Ech.
Dobra, zostawię cię. Tam masz auto.
To nie jest prawda.
Nie musisz mnie gonić. Tam masz auto.
No, nie chcesz mi pomagać, nie chcę cię znać.
Telegramy. Dobrze.
Nie.
Mam sobie poradzę.
Czemu? Nie jest prawda.
Stój! Dwayne, poczekaj.
Co chcesz ode mnie?
Lotnisko Grapeseed. To twoja ostatnia deska ratunku. Żegnaj.
Dobra. Nie pomagaj mi. Nie chcę twojej pomocy.
O.
Co jest?
Radzę ci.
Co jest, widzowie? Nie wierzę w to, co się stało. Jak mu, jakby mógł być X ojcem Dwayna? Przecież X chciał zabić Dwayna. To jest niemożliwe. Kurde, widzowie, trzeba jakąś furę ogarnąć, bo do Grapeseed trzeba lecieć. Dobra, tu jest ulica już, coś jedzie. O, może zdążymy. Kurde, ale żeby Dwayna ogłuszać? Przesada trochę. Dobra, widzowie, trzeba jakieś auto znaleźć. Dobra, jedziemy już na to Grapeseed. Kurde, stresuję się mega. Widzę już lotnisko, widzę już tam samolot złoty. Może to nowa szansa? Dobra. Podjedziemy. Kurde, już się nie mogę doczekać. Nareszcie wrócę do domu. Od zawsze o tym marzyłem. Dobra, tu gdzieś wjadę sobie. O, tu jakoś jest nawet wjazd. Jest! Nareszcie jest samolot. To jest samolot. Dobra. I co jest? Co jest? Co jest? Halo?
Policja, ręce do góry!
Co?
Ja, ja.
Gleba, kurwa, gleba, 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 kurwa, gleba, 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 gleba.
Ręce do góry!
Gleba, kurwa, ręce za siebie. Ręce za
Dobra,
No!
siebie, rozumiesz?
spokojnie, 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 spokojnie.
Ręce za siebie.
Nie umiem. Dobra, cicho. Dobra, dobra, dogadamy się, dogadamy się.
Gleba, kurwa.
Wsiadasz do tego auta. Już.
Wsiadasz.
Jeden nas eskortuje radiowozem.
Raz.
Co jest, widzowie? Oszukali mnie.
Wsiadasz.
No, wejdź do, do przodu, bo nie mogę.
Ty, chodź agent, z bronią. A wsiadać, już.
Dobra.
Wsiadaj, nie pierdziel! A teraz eskortuj.
Czemu? Przecież to nic nie miało być. Miało tutaj być wolne.
No.
Zamknij ryj.
Ale się dało się znać, kolego.
No ale... Tu miało nikogo nie być.
Pan Dwayne Cobra.
No, nie, znaczy nie. Znaczy, znaczy nie. Ja jestem pan X.
Tak, tak.
Widzowie, co jest?
Już wierzę, już ci wierzę.
Poczekaj. Proszę pana, mogę do toalety?
Nic nie możesz.
No, nie, poczekaj, damy mu.
Nie, dobra, dobra, nie to nie. Nie to nie, już chcę jechać.
Nie, popilnujemy cię.
Jedź, jedź!
Na pewno.
Dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Idź, gnoju.
Wypuść go, wypuść go, no. Ja go będę, będę go obserwował.
Wysiadaj już. Wysiadaj.
Dobra. Ja pójdę tu siku w krzaki, ale proszę też mi tu nie patrzeć, bo muszę się odleć. Już tu idę. Już tu idę. Szybko uciekamy.
Uciekaj, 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 biegnij za nim, biegnij za nim.
Uciekamy, uciekamy. Uciekamy.
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Szybko, szybko, szybko. Muszę jakoś ich ograć. Dobra, wiem, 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 wiem.
Auto!
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Zatrzymaj się.
Nigdy.
Nie strzelajcie, musimy go mieć całego.
Kurde. Szybko, szybko, szybko.
Zatrzymaj się!
Widzowie. Nigdy.
Złamię go może. Nie.
Zaraz do fury wsiądzie.
Goni go.
Szybko. Jest.
Zatrzymaj się!
Strzelać furę!
Mamy to.
W opony, po oponach, po oponach!
Odjeżdża!
Co jest? Musimy uciec.
Wysiądź, wysiądź!
Musimy uciec. Musimy uciec.
Siadasz!
Ręce do góry!
Uciekamy. Jest, widzowie, daliśmy radę.
Uwaga, pali się!
Uciekamy, uciekamy.
Uciekł, do fury, do fury, do fury, do samochodu, do samochodu.
Dobra. Kurde, tu też trzeba. Uciekamy. Jest, daliśmy radę uciec. Let's go, widzowie. Kurde. Co jest? Uciekłem im. Szczęście, bo gdybym im nie uciekł, byłaby istna katastrofa. Dobra, teraz szybko się schować i musimy... Muszę to raz zakończyć na zawsze. Nie wiem, w które miejsce się udać dokładnie. Tylko muszę to przeczekać, widzowie. Aż oni sobie stąd pojadą. Widzowie, widzimy się już cztery na miejscu. Dobra, mordeczki, już możecie się domyślać, gdzie dojeżdżam. Dojeżdżam do szkoły, więc ja już nic nie mówię i zapraszam was na tą epicką, na to epickie zdarzenie. Tutaj się pierwszy raz z nim spotkałem. Mam nadzieję, że tu go znajdę. Pewnie będzie o wszystkim wiedział. Oczywiście, że jest. Jesteś! Jednak żyjesz, ojcze.
Żyje. Co, o czym ty gadasz? Nie jestem twoim ojcem.
Jesteś moim ojcem!
Kurwa.
To ty jesteś moim ojcem. Wszystką krzywdę, którą mi sporządziłeś, to tylko przez ciebie! Nie chcę cię znać więcej. Gin! Co jest, widzowie? Halo? Kurde! Kim wy jesteście? Kim wy jesteście? Szybko, co jest? Co jest? Dobra, biorę insurgenta. Szybko uciekam stąd. Kto to był? To byli ludzie Xa. Szybko uciekam stąd.
Nie. Nie. Uciekamy. Mordeczki, co tu się stało? Nie, zabiłem swojego ojca. Ale to on chciał mnie wcześniej zabić. Nienawidzę go. Nie żałuję tego. Najpierw Rambo, potem Iwan. Właśnie co z Iwanem. I teraz mój ojciec. Nigdy mu tego nie wybaczę, nawet w grobie. Nigdy.